Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, czyli draft Koło Fortuny. Yy, Dzisiaj oczywiście nowe opcje, yy, powtórka, czyli jeżeli na przykład wypadnie nam, załóżmy, twój wybór yy, i potem będzie powtórka, no to znowu yy, będziemy musieli wybrać twój wybór. Potem Bobas, yy, czyli dzisiaj przeciwieństwo dziadka, najmłodszy zawodnik i jeszcze mamy ściana, czyli najlepszy, yy, najlepszy obrońca. I w dniu dzisiejszym draft automatyczny może nam wypaść już na samym początku. Yy, No a w przyszłym tygodniu będzie oczywiście po wyborze jedenastego zawodnika. Yy, Także myślę, że już możemy spokojnie wylosować pierwszego zawodnika. Jeżeli wbijemy dwa tysiące łapek, to kolejny odcinek z tej serii pojawi się w przyszłym tygodniu. A więc yy, zaczynajmy i sprawdźmy. Mamy tutaj Forrest Gump, czyli kapitan będzie to najszybszy zawodnik. Okej, dobra. My sobie wejdziemy do draftu. I zobaczmy, jakie mamy tutaj ustawienia. cztery trzy jeden dwa to jest, to jest ustawienie, które lubię i szanuję. No i mamy... Czekajcie, najszybszy zawodnik. Czyli to będzie Grzegorz Bale. osiemdziesiąt osiem. No okej, powiedzmy, że nawet, nawet spoko. Chociaż ominęliśmy Messiego. To raczej nie, mus-, nie możemy być jakoś tam rozczarowani. Dobra. Zobaczmy zatem kolejny wybór. I tym razem to będzie ściana. Ach. <laughs> Jako napastnik z najlepszą obroną. <laughs> Tak raczej średnio, raczej, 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 raczej. Zobaczmy, kto ma najlepszą obronę. I to jest Tevez, tak? A, tak jest, czterdzieści siedem. Higuain, ob-, obrona na poziomie dwadzieścia cztery. A Tevez, no pracowitość w obronie też wysoka. Także no, nawet okej. Jak na te karty, to powiedzmy ten wybór nie był jakiś tam najgorszy. A i kolejny wybór to będzie Ronaldinho. O właśnie, to już mi się bardziej podoba. Czyli zawodnik z największą ilością sztuczek. I to będzie albo Griezmann, albo Dybala. Z tego co tak widzę, jeszcze tutaj potwierdzimy to. No to właśnie, ale myślę, że wezmę Dybalę pod Teveza. Szkoda, że Tevez już nie gra w Juventusie, bo naprawdę byłoby całkiem niezłe, y, połączenie. No ale nie ma, nie ma tragedii. Patrzymy dalej. I mamy draft automatyczny. No okej. Uuu, kurde, szybko, no ale tak jak mówiłem, chcieliście też tę opcję na Kole Fortuny i co drugi tydzień ją robimy. No i w tym przypadku po raz pierwszy w serii Draft Koło Fortuny automatycznie uzupełniamy skład. Widzę tu Casillasa, ojej, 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 ojej. Hu, hu, hu. Jest średnio. Postaram się ułożyć lepszy składzik i widzimy się za momencik. No okej, słuchajcie, coś takiego nam wyszło.
Mamy siedemdziesiąt dziewięć zgrania ee, i mam wątpliwości do Casillasa. Natomiast jeżeli Casillas popełni nam jakiś błąd, to będzie grał Rui Patricio bez zgrania, bo Rui Patricio ma metr dziewięćdziesiąt, to zawsze trochę więcej niż, e, niż Casillas. Na ławce mamy Comana, Williana, Neymara, Bale'a. E, także zobaczymy, jak to będzie. Środek pomocy, atak, nawet, nawet to wygląda. Zobaczymy, jak będzie w meczu. Także ruszamy z pierwszym pojedynkiem. A oto składzik pierwszego rywala, no tak naprawdę tylko Neuer jest najciekawszą kartą, ale myślę, że mój przeciwnik będzie tam kogoś wpuszczał na pewno w trakcie meczu. Zobaczymy kogo. No i udajemy się na meczyk. Zobaczmy, Dybala utrzymuje się przy piłce i mamy poprzeczkę Pjanicia, jeszcze z dobitki właściwie nic nie wyszło. No, dobry początek. Dybala i poprzeczka numer dwa w tym meczu. Jeszcze tutaj mogła być jedenastka tak naprawdę. Zobaczmy Neymar z rzutu rożnego po skrzydle. Neymarito... A i jeszcze wywalczył piłkę i teraz Neymarito, zobaczmy i to będzie gol! jeden do zera, pięćdziesiąta pierwsza minuta, Neymarito. Guarin zagrywa do Bale'a, ładne wejście Bale'a i to może być dwa do zera, zobaczmy i tak jest. To jest dwa do zera. Zobaczmy Dybala, rozrzucenie do Neymara. Neymar może zaskoczyć, zobaczmy i trzy do zera. Kapitalna akcja Neymara. W tym momencie jest po meczu. Teraz rozrzucenie do Kagawy na skrzydle, zobaczmy Kagawa e, i będzie niestety, ale trzy do jednego. Zobaczmy, Neymar zagranie przed pole karne do Schweinsteigera, Schweinsteiger! Ja, trzecia poprzeczka w tym meczu, to jest niemożliwe. Okej, wygrywamy, słuchajcie, trzy do jednego w strzałach, też sami widzicie, była przewaga. E, także wygrywamy pierwszą rundę i udajemy się na mecz ćwierćfinałowy. Oto skład kolejnego rywala. Uuu, lulululul. Jest trzech na bramce i dwóch dzików na środku obrony. S P D też całkiem nieźle wygląda, chyba jak Nainggolan. Jestem ciekawy jeszcze, kogo on może tam wprowadzać. Bo wydaje mi się, że pojawi się jakiś Messi czy to Neymar yy, w trakcie spotkania. No zobaczymy. Może teraz będzie ciekawe zagranie. Tutaj Dybala uruchomił Dybalę. Ten zagrywa do... nawet nie wiem kogo. Ale broni tak... I tak Petr Čech. No to jest record breaker. Znowu przed szansą Dybala. I <laughs> będzie karny. No nie, naprawdę, nie powinno być tutaj karnego. Bo według mnie chyba najpierw w ogóle w piłkę tam trafił. Zobaczmy powtórkę. No tak w piłkę dotknął. No dobra. Mamy karnego i powiem wam, że dzisiaj strzelamy w środek. Jest jeden zero. Jest jeden zero. O to chodzi. Bastian Schweinsteiger.
Teraz jeszcze Dybala do Bale'a i to będzie ostatnia akcja Bale. Oj. No i chyba to będzie koniec też spotkania. Tak jest, sędzia kończy mecz. Yy, Wygrywamy skromnie, bo skromnie jeden zero. No i udajemy się na mecz, słuchajcie, półfinałowy. No i to jest skład e, półfinalisty. Ciekawie to wygląda. Inform, e, Ibry, Man of the Match Cavaniego i Müllera. No i Record Breaker Czech na bramce. No w poprzednim meczu też trochę się przekonałem o tym, o jego mocy. Zresztą no wszyscy wiemy, że Czech to jest znakomity obroń, obrońca, bramkarz. E, także będzie ciekawie. Zobaczmy, pierwsza akcja tutaj Dybala. E, będzie okazja i poprzeczka, no znowu się zaczyna. Ło, ale dobijamy. Kurde, no co z tymi poprzeczkami się dzisiaj dzieje? Teraz Dybala, ładne przejście. Niedokładne zagranie, chociaż walczą jeszcze. Jest tu Guarin, który zagrywa dosyć ciekawie. Kolejna poprzeczka. I Czech wybija z linii. No to jest niepojęte. No ile można mieć tych poprzeczek? Teraz Neymar, piękne minięcie Neymar, no dwa na jeden akcja, ale za mocno wypuścił piłę chyba. Tak. Jeszcze Tevez. Ładne zagranie do Schweinsteigera, potrafi uderzyć z dystansu, broni Czech, ale już Dybala do pustaka dobija na dwa do zera. No i powiem wam, że ten półfi-, półfinał nawet nie jest jakiś trudny. Póki co. Zobaczmy Guarin. Ładne zejście i nic z tego. Czy karne to będzie? Ja pierdzielę. Zobaczcie, drugi karny w tym odcinku i to za co? Do tej pory nie wiem. I nadal nie wiem. No bez jaj. Szanujmy się. Penajted naprawdę w formie. Dzisiaj Piputkin jest tak po naszej stronie. Ale dobra, Schweinsteiger no też uderzy w środek, słuchajcie. Tak jak miało to miejsce poprzednio. No i słusznie, i słusznie. dwudziesta ósma minuta, trzy zero. Teraz piłka na Neymara i to może być cztery zero, a wręcz powinno być. No i powiem wam, ha, półfinał draftu, trzydziesta piąta minuta, a my prowadzimy cztery do zera. Dziwne, dziwne. Teraz jeszcze tak trochę przypadkiem doszło do tego podania Neymar. No i to jest pięć zero, pięćdziesiąta piąta minuta. O Boże, co on gra? sześć zero. O, ależ ładna akcja. No i jest sześć do jednego, jest kontakt. Zobaczmy, Neymar do Dybali, Dybala. Wow, ładnie to leciało. No i mamy siedem do jednego. Antoine Griezmann. Broni Casillas. Ach, na ratę, ale siedem do dwóch. No i za momencik będzie koniec spotkania i wreszcie będziemy mogli już przenieść się na mecz finałowy. Okej, słuchajcie, wygrywamy w końcu siedem dwa. No i powiem wam, że jestem w lekkim szoku.
Że tak łatwo poszło. Zobaczymy, jak będzie w finale. No przede wszystkim takim składem, gdzie mieliśmy naprawdę ten draft automatyczny. Höwedes, Piqué na środku obrony, jeszcze Casillas na bramce. No, no, no nieźle, no nieźle. Dobra, udajemy się na mecz finałowy. Oho, ho, to jest skład na, naszego finalisty. No i tutaj chyba w tym, w tym meczu będzie o wiele, o wiele e, ciężej. No zobaczymy. Jest, jest kozacki skład. Zobaczmy Pjanić. Pierwsza groźna akcja Pjanić. Pjanić może z dystansu, obok bramki. Powiem wam, że jeszcze gościu wprowadził na ten środek pomocy Ibrahimowicza i Di Marię. Ten skład to w ogóle jest z kosmosu teraz. Ale... Ale, ale, ale. Aleksandra. Yy, broni Czechu niestety. Teraz Neymarito. Ładne przejście Neymara. Oj, i czy tam nie było karnego? No chyba nie. Jeszcze Schweinsteiger z dystansu, ale strzał zablokowany. No to mogło wpaść nawet. Fajnie leciała piła. I teraz Tevez. No właściwie trzech na dwóch idą i teraz Neymar tutaj wychodzi. Tak patrzę, jest tutaj Bartra, który e, no tą szybkością... O Jezu, nic z tego. Teraz nie wiem, czy on Piqué mi tam biegnie na atak. Wiem, że on ma high w ataku. Ale bez przesady. Guarin. Potrafi uderzyć z daleka. I o to chodziło, Freddy Guarin! Właśnie, wreszcie! Ależ indywidualność, niesamowita. Anioły prowadzą w finale jeden do zera. Tutaj ładnie, przede wszystkim Zuniga poprowadził tę akcję. No a tutaj Guarin już nie dał szansy Czechowi. No blisko był Petru, no ale nie tym razem. I teraz będzie groźnie, Dybala do Teveza. Carlos Tevez, zobaczmy. A, chyba trochę zepsułem tę akcję. Ale zobaczmy, Tevez ładnie tutaj się odnalazł i zagrywa do Dybali. I mamy dwa do zera w finale. Dybala pokazuje, dawajcie panowie, lecimy, lecimy. I pokazujemy herb aniołów, tak jest, mamy, mamy dwa do zera. Bartra przyjmuje piłkę, zobaczmy Bartra. No nie, zaraz Bale'a wpuszczę Bartra, oddaj piłkę albo wpuszczę Bale'a. Oj. No gdyby potem padła bramka, zobaczmy. Jezus Maria. Wreszcie my mamy trochę szczęścia. Była też poprzeczka, tutaj piąteczki sobie przybijają. Ale kurde. Bartra sobie teraz pozwolił na wiele. O Boże. Naprawdę? Poproszę powtórkę właśnie. Raz, że Piqué nie sięgnął tej piłki, dwa Casillas dosłownie jakby piłka przeniknęła przez niego. No dobra. Ależ tutaj Lahm, zobaczmy co Lahm porobił. Jezu, jeszcze kanał założył. Jakby to wpadło. Kapitalna akcja Lahma. Okej, słuchajcie, wygrywamy dwa do jednego w wielkim finale. No i zobaczymy, co tam nam wypadnie w paczkach. Przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z tego, że wygraliśmy takim składem. I tak ogólnie mówiąc, yy, przede wszystkim duży plusik przy nazwisku Höwedes. Naprawdę Höwedes dał radę. Myślałem, że to jest gorszy zawodnik, ale w tym... Yy... O, czekajcie, tutaj w ogóle coś grubego nam się chyba trafiło. Co to jest? Złoto...
dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt. Może to jest osiemdziesiąt pięć tysięcy nawet. <clears throat> Dobra, czekajcie, znajdziesz dwadzieścia pięć. Nie, to jest za dwadzieścia pięć, to jest za trzydzieści pięć, tutaj to jest sześćdziesiąt tysięcy i tutaj i samych zawodników, czyli, e, tu było sześćdziesiąt, tak, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć tysięcy. No proszę, jeszcze czegoś takiego nie miałem dawno. Nie wiem nawet od czego zacząć, ale zaczniemy od tej paczki za dwadzieścia pięć tysięcy. I zobaczmy, co tam nam wypadnie ciekawego. Może jakiś zielony, na razie mamy S O z Barcelony, jest to Mascherano. Oprócz tego De Jong, weźmiemy sobie te wszystkie kontrakty, zmiany pozycji, e, do klubu. A ten, powiem wam, Al-Sharin też może być coś warty. Ich wystawimy na listę transferową. No i zobaczymy, co mamy dalej teraz. A otworzę paczkę teraz premium zawodników. To za dwadzieścia pięć tysięcy. I tutaj mamy co? P O, Hiszpania, Juan Fran. No tak średnio, średnio. I tutaj coś mamy jeszcze ciekawego? No powiem wam, że nie. No powiem wam, że nie. I ci, nie no, śre-, srebrni zawodnicy, słuchajcie, okazali się, e, świecącymi w tej paczce. Dlatego mówię, ta paczka, kurde, za, niby za dwadzieścia pięć tysięcy, a warta pięć tysięcy i to przy dobrych wiatrach czasami. E, dobra, otwieram ostatnią paczkę za trzydzieści pięć tysięcy. No dawajcie, coś mocnego na koniec. S P O, e, Niemcy i to jest Götze, okej. Götze to, to jest spoko traf. Natomiast też bez jakichś tam wielkich szaleństw, no nie? Ale ten drafcik okazał się nawet spoko. Jeszcze Łukasz Fabiański. Także moi drodzy, pamiętajcie, dwa tysiące łapek wbijamy i kolejny odcinek z Koła Fortuny pojawi się w przyszłym tygodniu. Dawajcie swoje propozycje oczywiście w komentarzach. Eee, no i my widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Eee, I może dzisiaj wbijemy pięćdziesiąt tysięcy subów. To by było spoko, także w przyszłym tygodniu może jakiś specjal się pojawi z tej okazji z wyciętymi scenami. No, jest na to szansa. Dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie.
Friday Night Nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like two thousand four, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let